Z Ewangelii według świętego Łukasza.
W owym czasie wyszło
rozporządzenie Cezara Augusta,
żeby przeprowadzić spis ludności
w całym państwie.
Pierwszy ten spis odbył się wówczas,
gdy wielkorządcą Syrii
był Kwiryniusz.
Wybierali się wieczysty,
aby się dać zapisać.
Każdego swego miasta.
Udał się także Józef z Galilei
z miasta Nazaret
do Judei,
do miasta Dawidowego,
zwanego Betlejem,
ponieważ pochodził z domu
i rodu Dawida,
żeby się dać zapisać.
Z poślubioną sobie Maryją,
która była brzemienna.
Kiedy tam przebywali,
nadszedł dla Maryi
czas rozwiązania.
Porodziła swego pierworodnego syna.
I położyła w żłobie,
gdyż nie było dla nich miejsca.
Gospodzie.
W tej samej okolicy przebywali
w polu pasterze
i trzymali straż nocną nad swoim stadem.
Naraz stanął przy nich
anioł pański
i chwała pańska zewsząd ich oświeciła.
Tak, że bardzo się przestraszyli.
Lecz anioł rzekł do nich:
Nie bójcie się!
Oto zwiastuję wam radość wielką,
która będzie udziałem całego narodu.
Dziś w mieście Dawida narodził się
wam.
Narodził się wam Zbawiciel.
Zbawiciel!
Którym jest Mesjasz Pan.
A to będę znakiem
dla was.
Znajdziecie
niemowlę
owinięte w pieluszki
i leżące w żłobie.
I nagle
przyłączyło się do anioła
mnóstwo zastępów niebieskich,
które były
Boga słowami:
Chwała Bogu na wysokościach,
a na ziemi pokój ludziom
jego upodobania.
Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki!